Dzień dobry, zapraszam wszystkich na czytanko dla lwa. Energię na styczeń. Pamiętajcie, rozkład ogólny, więc nie będzie rezonował z każdym z Was. Weźcie tylko to, co do Was przemawia, co może z Wami tutaj współgrać. A ja poproszę karty o informację dla lwa na styczeń, jakie energie, jakie wydarzenia, jakie osoby, co tutaj jest możliwe, aby zadziało się w styczniu dla lwów. Jest bardzo miłośnie, miłośnie, uczuciowo. Ktoś odgrywa bardzo dużą rolę w styczniu w życiu lwa. Może to wy, może ktoś inny obok was. Jest taka energia osoby bardzo zasadniczej, bardzo stanowczej, upartej, twardej, która próbuje kontrolować sytuację i tak ją prowadzić tutaj to wszystko według swoich przekonań, według swoich zasad. A jest miłość, jest miłość, jest jakaś para z przeznaczenia. Jest miłość, która nie do końca jest szczęśliwa, nie jest jakaś do końca spełniona, no bo to są jakieś dusze, które są dla siebie bardzo ważne. Wielka czułość, wielkie zapatrzenie w tej miłości, ale tak jakby ktoś nie potrafił czegoś do siebie dopuścić, nie potrafił się przed czymś na coś otworzyć. Jest energia takiej obawy przed zmianą, przed utratą, przed zmianą tej stabilności, poczucie komfortu, obawiam się, że się pogorszy, że się zmieni. Jakaś taka dziwna energia tu wisi, no bo jest fajnie, jest miłość, są dwie osoby z przeznaczenia, które są w sobie zakochane. Pomiędzy tymi osobami jest energia wielkiej czułości, wielkiej pasji. One tak się czulą, tak się migdalą, przytulają do siebie. Wszystko odbywa się tak na wysokich wibracjach uczuciowych. Jest bardzo dużo informacji. Tu jakieś niespodziewane informacje mogą przyjść, jakiś kontakt, ale w tym wszystkim ja nie wiem, czy ten cesarz tutaj tak miesza, ktoś tutaj powoduje jakąś trudność. Ktoś patrzy na to wszystko z góry, on dosłownie z góry na to patrzy. Tak jakby z boku patrzył i obserwował i jest taka energia obaw. Ktoś ma wielkie obawy Też pojawiają się tutaj takie zasady. Ktoś kieruje się zasadami jakimiś ważnymi dla siebie, jakimiś wartościami. Taki czas głębszych przemyśleń, czas takiego uduchowienia, takich podejmowania decyzji z głębi siebie, w zgodzie z sobą. Tutaj dopuszczona jest do głosu bardzo silnie intuicja. I pojawiają się informacje, pojawia się kontakt, zbliża się ten ktoś, ktoś się zbliża powoli, ale intensywnie tutaj coś się zadzieje. No wybuchnie jakaś rozmowa, może coś, nawet jakaś kłótnia, coś może zawrzeć w atmosferze po pojawieniu się tej osoby i przynosi jakieś wieści, jakąś ofertę, jakieś ważne informacje przynosi. I to ma związek z tymi zakochanymi duszami, z tymi zapatrzonymi w siebie duszyczkami, które mają jakąś trudność na swojej drodze. Tu jest jakaś blokada. Pewnie inna u każdego z Was, ale jest jakaś blokada. Ktoś jest tą blokadą, ktoś powoduje jakąś blokadę i tak jakby jakaś miłość, ona nie może być do końca taka szczęśliwa, no bo ja tak jestem, ja mam tą miłość w sobie, ja mam ten kielich, ja oczekuję, ja czekam, ale tutaj jakieś inne rzeczy się zadziewają. Tu są jeszcze jakieś takie inne energie, które nie sprzyjają, aby ta miłość tak nagle miała mieć wypełniony cały ten kielich. Coś tutaj się zadziewa, co blokuje. Jest tu jakiś bloker, jakaś energia blokująca miłość, uczucia. Stoi na drodze i ktoś oddaje się przemyśleniom, jakimś kontemplacjom, ale jest coś szczególnego, coś pięknego, łączące dwie osoby ze sobą. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.